Serwer hardcore. Yo, sprawdź to. Freeze na mikrofonie, w mieczach się nie mieści. Jebać logę, z kaplicami się nie pieścić. Nie ma czasu, sety trzeba expić. Jeśli ci się nie podoba loga, jak masz dreszczyk, i tak wszystkich nie uda ci się skreślić. Mam się streścić, z hasą się nie pieści. Freeze gru, prosto z wojny wieści. Ja i moje ziomki, nie gorszy, nie lepszy. Jestem po to, by prawdę przemieścić. Unitowe ścierwa, to wróg największy. Twarda bania i zaciśnięte pięści. Przyjdą tłuki i atmosfera się zagęści.
Strawberry Avenue.
Do śmiecia.
Nie ma kolejnej opony.
Shots fired,
Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw. Mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży. Z obłoków jasnych zejdźcie, aniołowie. Z rzeszą zbawionych śpieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie. Uniesie z ziemi ku wyżynom nieba.